Może najpierw od takiej części ku zastanowieniu się. A ten, którego się naucza Słowa Bożego, niechaj się dzieli wszelkim dobrem z tym, który naucza. A więc wszyscy dzisiaj, którzy nie nauczacie, oczekuję, że coś zostawicie tutaj w zamian za tą naukę, którą dzisiaj weźmiecie, bo tak Słowo Boże uczy. I to w sumie nie mało nawet, tylko skoro to jest słowo dające życie, to trzeba dużo zapłacić. Bo za złoto się nie płaci groszami, tylko płaci się większymi kwotami. A więc według tej nauki oczekuję, że nim wyjdziecie, to zostawicie tutaj sporo. No bo w końcu przecież przyszliście po to, żeby to zrobić, co się nauczycie. I żeby szybciej przejść na drugą stronę, to znaczy zacząć nauczać. I wtedy już nie będziecie musieli wypłacić, tylko wam będą płacić. A więc im szybciej przejdziecie na stronę nauczycieli, którzy głoszą Słowo Boże i, i pouczają, to będziecie już zbierać wtedy dla siebie. Ale żeby tam przejść, to trzeba być nauczycielem. Niech niewielu z was zostaje, bo, bo wiele popełniacie jeszcze przestępstw. Ale trzeba, więc trzeba przestać popełniać przestępstwa, żeby być tym nauczycielem, któremu się należy godziwa zapłata za to, co w tym momencie naucza. I gdybyście tak przychodzili na takie zgromadzenia i za każdym zgromadzeniem musieli sowicie płacić, to jak myślicie, jak szybko chcielibyście się nauczyć? No tak domyślam się, że widzicie, Słowo Boże jest, ma tyle mądrości w sobie, że w sumie rozumiejąc to Słowo Boże, zaczynamy pojmować, że ktoś za to zapłacił wysoką cenę, Jezus Chrystus, żebyśmy mogli żyć każdym słowem. A my możemy stać się ludźmi przyzwyczajonymi do słuchania słowa, którzy potem niezbyt wiedzą, co z tym słowem zrobić, bo nie łączą tego z wiarą i pozostają takimi samymi ludźmi, jak byli przed. Ci, którzy są umiejętni, mają swobodniej uczyć się, poznawać, dosyć sprawnie dochodzą do punktu, w którym zaczynają nosić ciężary innych. Ktoś pomyśli sobie, ale to niemądrzy ludzie. Po co oni się tak szybko uczyli? Po to, żeby dźwigać ciężary innych. Zobacz, ja się już uczę tyle lat i nie dźwigam ciężarów innych, bo się jeszcze uczę. Jeszcze się nie nauczyłem, nie nauczyłam. A więc mogę nie dźwigać ciężary innych. A oni, zobacz, tacy, tacy szybcy, ledwo co zaczął się uczyć i zobacz, już się nauczył, no. I co ma z tego? Tylko problem ma. Bo musi życie oddawać, nie ma czasu dla siebie już. Lepiej zostać takim, ja nie wiem, o co chodzi. Wtedy nie ma obowiązku, żeby dźwigać ciężary innych, tak? Czy nie?
A więc o co chodzi, że, że to tak słabo wychodzi? Myślę, że człowiek w pewnych formach jest praktycznym człowiekiem. Jeżeli chodzi o sprawy fizyczne, materialne, jest praktycznym człowiekiem. Ale w formie duchowej bardzo często jest marnotrawcą dóbr Bożych. Że to ziarno Bożego Słowa wpada, a ono więcej znaczy niż wszystkie skarby tego świata, ale człowiek nie ceni sobie tego ziarna tak, żeby je zachować i zrozumieć, tylko wypuszcza je i ono nie zakorzenia się i nie wydaje plonu. Jeżeli by człowiek sobie rozróżnił, co jest ważniejsze, co jest cenniejsze, słowo, które darzy życiem, czy zasobność, która zabiera życie. Bo im więcej masz, tym więcej musisz koło tego chodzić. A więc co jest cenniejsze i ważniejsze? Słowo, które dociera, czy zasobność? Czy powinniśmy więcej zbierać słowa, żeby być zasobni w słowo, które daje nam życie, które daje nam wolność? Jezus mówi, poznacie prawdę i ona was wyswobodzi. A więc powinniśmy łaknąć tej prawdy, żebyśmy byli wolnymi ludźmi w zniewolonym świecie, żebyśmy mogli swobodnie myśleć, swobodnie działać, swobodnie mówić. Potrzebujemy wolności ze Słowa Bożego wziętej. A więc powinniśmy cenić to sobie słowo, które wyzwala nas. A często człowiek jest bardziej praktyczny w tych rzeczach, które zabierają nam czas. Skrępowują nas jeszcze bardziej. Odwracają umysł od tego, co w górze, do tego, co na dole. A więc rozróżnienie dobra. No, ja ci tutaj pomogę, jakoś tam powiedzmy finansowo, jakoś czy coś. Ale chwilę. Czy sobie jest w stanie człowiek wykupić wolność? Czy człowiek jest w stanie zapłacić za nią? Czy jeśli dam komuś jakąś kwotę pieniędzy, to mnie czyni już człowiekiem, który, na którego Bóg patrzy z góry i mówi, no naprawdę to wielka rzecz, wielką rzecz zrobiłeś? Czy zrobiłaś? Nie. Bo znamy ten trzynasty rozdział pierwszego listu do Koryntian. Choćbym rozdał wszystko i choćbym siebie nawet wydał na spodnie, choćbym nie wiem, co tam zrobił, a, a miłości bym nie miał, niczym jestem. I teraz mamy słowo i człowiek mówi, no ja wiem, co jest napisane w liście do Galacjan, przecież znaliśmy to, co teraz czytamy. Ale czy my znamy to z codziennego życia? To jest teraz ważne. Czy my to znamy z praktyki? Czy tylko znamy, że to było, jest napisane w liście do Galacjan? Paweł pisze w innym miejscu, że litera zabija. Jeżeli człowiek zna literę, a nie czyni jej, to ona wydaje wyrok śmierci.
Kto zna i nie czyni, ten będzie odpowiadać za to i będzie wyrok śmierci. Ale kto zna i czyni, choćby nawet nieumiejętnie na początku, ten będzie pod szczególną opieką Ducha Świętego i będzie uczony, aby móc czynić to tak, jak być powinno. A więc całe nasze doświadczenie, aby czynić dobro, to trzeba je umieć czynić. Dopiero kto umie je czynić, a nie czyni, dopuszcza się grzechu. Jak umieć czynić dobro? Czy umiesz już czynić dobro? Czy ty jesteś uczniem Ducha Świętego, który cię już nauczył czynić dobro? Bo Duch Święty przyszedł nauczyć Kościół czynić dobro Chrystusowe. W Chrystusie zostaliśmy przeznaczeni do dobrych uczynków, ale samo przeznaczenie nas bez Ducha Bożego nic by nie dało. Nasze ciało nie przyjęłoby tego dobra z Chrystusa. A więc Duch Święty wprowadza nas w kosztowność Chrystusa, w to Jego dobro. Czy jesteś uczniem Ducha Świętego i uczysz się z Nim czynić dobro codziennie? Nie ciało cię prowadzi, ale Duch. Duch cię ożywia. I Duch napełnia cię tym, co jest Chrystusowe. Rośniesz i zaczynasz uczyć innych i zaczynasz zbierać od nich to, co jest dla ciebie cenne. Jedni zbierają pieniądze, opłatę, a ty co innego szukasz, tak jak Paweł mówi, czego on szuka, co jest dla niego cenniejsze. Dla niego cenniejszym jest to, żeby zobaczyć tego człowieka w wieczności. To jest dla niego cenne. Miłość chce zobaczyć wieczności. Teraz nie zgub szlaku, bo jest tylko jedna droga, którą można dojść do domu Ojca. Czy ty nią idziesz już, czy tylko czy masz dwie drogi? Szeroką, kiedy jesteś sobie sam czy sama i robisz sobie różne rzeczy. Wąską, kiedy jesteś w zgromadzeniu i robisz to, co, co należy robić w zgromadzeniu. A więc nie idziesz w sumie cały czas jedną drogą, tylko idziesz raz tą, a raz tamtą. Czy to, czy to da radę? Czy da radę iść szeroką drogą tam, gdzie nikt cię nie widzi, potem przyjść na tą wąską i zachowywać się tak, jak żyją ci, którzy chodzą wąską drogą? Czy to idzie? Nie idzie. Nie możesz przejść z tej szerokiej drogi, kiedy wchodzisz na zgromadzenie i już być na wąskiej. Twoje wnętrze nie jest gotowe do wąskiej drogi i ty nie będziesz w stanie czynić tego Bożego dobra przed obliczem Bożym, oddając Mu chwałę za to, czym On cię napełnia. Musisz wszędzie iść jedną drogą, wąską.
To jest dobro, Boże dobro. Bóg dał drogę powrotu do swojego domu i to jest Boże dobro. On nam okazał dobro. Jezus powiedział do tego człowieka, który powiedział mu nauczycielu dobry, on mówi, jeden jest tylko dobry, Bóg. Bóg dał nam dobro w swoim Synu. Bóg dał nam drogę powrotu do siebie. Teraz ty, czy ty jesteś przyjmującym to Boże dobro, żeby idąc tą wąską drogą czynić dobro? Jego dobro, nie swoje dobro. Bo to jest olbrzymia różnica, tak jak tu Radek wspomniał to z Izajasza, że nasze cnoty, nasze uczynki są jak szata splugawiona, bo one są plugawe, bo są pełne naszego egoizmu, naszego oczekiwania, że ktoś w zamian też nam będzie coś robić. A więc nie za darmo, nie z łaski, tylko coś za coś. A więc są splugawione, bo coś za coś to jest, wiecie, to jest handel. Ale kiedy coś dajesz, nie spodziewając się zwrotu, to już nie jest handel. To jest okazywanie dobroci, to jest to, co jest miłe Bogu. A więc mamy kolejny jakiś fragment z Biblii i teraz jest to dla mnie i dla ciebie bardzo ważne, czy, czy to w naszym życiu funkcjonuje. Jeżeli nie, no to wystawię tam wiaderko jakieś i wszystko, co masz, tam zostaw na jakieś inne cele. Wyślemy to do Afryki na ubogich jakiś tam, żeby chociaż się najedli. I za każdym razem, kiedy przyjdziesz, przynoś więcej ze sobą, jak nie, nie będziesz to pojmować jeszcze, to zostaw to wszystko i znowu wyślemy. Ktoś będzie z tego się cieszył, że, że, że jeszcze nie jesteś nauczycielem, że jeszcze nie jesteś nauczoną, aby móc pouczać młodsze, co to znaczy miłować mężów i tak dalej. A jeśli już to umiesz, no to, no to też możesz tam wystawić wiadro. Albo Paweł mówi, ja zrezygnowałem z tego, nie to, że wy mnie zmusiliście do tego, żebym ja z tego zrezygnował. Mówi, ja zrezygnowałem z tego, żeby żyć z Ewangelii. I to jest jego chwała. Mówi, inni żyją z Ewangelii, ale ja z tego zrezygnowałem. No i w sumie dlatego tu też nie ma wiadra, bo normalnie to bym wystawił wiadro, bo, bo gdybym nie zrezygnował, to by mi zależało, żebyście się długo uczyli i dużo zostawiali po sobie. A że mi na tym nie zależy, to wolałbym, żebyście się szybko nauczyli. I dlatego to mnie naprawdę rusza, że, że, że to tak długo trwa, żeby się szybko nauczyć i już być gotowym, gotową, żeby zbierać Boże skarby, żeby siać czyste Boże Słowo, żeby nie, nie szarpać się między dwoma światami, tylko należeć już do Królestwa Bożego. Twoje życie jest krótsze już o, o ten dzień, który się kończy.
Jeden dzień masz mniej przed sobą do swojego końca. Ja też, każdy z nas. Jest ważne dla mnie i dla ciebie, co za nami będzie, bo Słowo Boże mówi, że szczęśliwi są ci, którzy w Panu umierają, ponieważ uczynki ich idą za nimi. Jakie uczynki idą za nimi? Chrystusowe. Nie takie sobie ludzkie na przykład, bo ktoś coś fajnego robił, czy cokolwiek. Wiecie, że, że nigdzie w pracy nie jest tak, bo że może, że ktoś tam wymyślił takie coś, że przychodzą pracownicy do pracy i każdy robi to, co lubi. To, co lubisz, to sobie tam rób. Masz tu ten i co sobie tam rób. Nie. Wielu robi to, co nie lubi. Bo, bo mają to zrobić, mają to zrobić, czy tamto zrobić. Czasami to jest w niepogodzie, w jakiejś, na deszczu, na dworzu, no w różnych warunkach, ale trzeba to zrobić i, i trzeba iść i to zrobić. Pan też nie chce, żebyś robił to, co ty chcesz robić, co tobie się podoba, żebyś robiła. Pan chce, żebyś robił to, co Jemu się podoba. Czy jesteś gotowy na to, czy gotowa? Nie to, co tobie się podoba, tylko to, co Jezusowi się podoba. Bo nie sługa mówi Panu, co będzie robić, tylko Pan mówi słudze, że pójdziesz i to zrobisz. Czy jesteś gotowy na to, gotowa, żeby czynić to, co Jezus do ciebie mówi, a nie sobie znajdywać swoje własne dobro i czynić je i się zabezpieczać. Ja nie jestem złym człowiekiem, ja robię coś dobrego. Ale Pan Jezus mówi, ale co w tym dobrego? Możesz powiedzieć, ja widzę tu dużo dobra, a Pan mówi, ja nie. I kto jest ważniejszy? Pracodawca przychodzi i mówi, ja widzę, żeś ty dzisiaj zmarnował czas, robiłeś coś, co wcale nie jest dobrem. To miłe było tobie, ale ja chciałem co innego, żebyś zrobił czy robiła. A ty mówisz, ale, ale przecież y, powinien być zadowolony z pracy. A to, co miałem, to by mi niezadowolenie sprawiło. A tak to wyjdę zadowolony z pracy i powiem, że to jest świetna firma, że tu naprawdę szefostwo jest takie miłe, fajne i się tu no, super pracuje. A pracodawca mówi, nie, ja nie chcę, żebyś ty to mówił. Ja chcę, żebyś ty to zrobił, co ja ci mówię. Tym bardziej Duch Święty. Jeżeli mamy być wprowadzeni do wieczności, potrzebujemy uniżyć się i robić to, co Duch Święty mówi, żebyśmy robili. Nie ciało kieruje duchem, ale duch kieruje ciałem, tak czy nie? I będziesz robić nieraz to, co się tobie nie podoba.
Jonaszowi się też to nie podobało, że Bóg posłał go do Niniwy, żeby on tam głosił im, że sąd idzie na nich. Próbował uciekać, Bóg go doprowadził i w końcu Jonasz poszedł i to zrobił, a potem narzekał, że jednak, że wiedział, że tak się stanie, że Bóg okaże miłosierdzie. I Bóg mu mówi: Jonasz, zobacz, ty ten krzaczek żałujesz, a ja nie miałbym żałować tylu ludzi. Człowiek często nie rozumie, że to jest dobre, bo, bo Bóg jest Bogiem dobrym, ale człowiek myśli sobie, ale po co ma okazać Bóg łaskę tym ludziom? Oni są źli, po co im okazać łaskę? A Bóg mówi, ja chcę im okazać łaskę i chcę się posłużyć Tobą, żeby im okazać tą łaskę. I wtedy się już człowiekowi to mniej podoba. Nie dość, że jeszcze robią ci coś nie tak, a ty jeszcze im masz usłużyć? A Jezus przecież to zrobił dla mnie i dla ciebie. Myśmy robili złe rzeczy, a On nam usłużył. Mamy Go naśladować w tym dobru. A więc pomyśl sobie, każdy z nas, chrześcijaństwo jest praktyczne, to nie jest teoretyczne, to nie jest fantazyjne, to nie jest tak, jak komuś się podoba, tylko to jest dokładnie tak, jak Bóg chce, jak Jezus chce, jak Duch Święty chce. Jeżeli będziemy posłuszni głosowi Ducha Świętego, to wtedy będziemy w tym miejscu, w którym mamy być i będziemy robić to, co mamy robić, bo będziemy do tego dorośli. Jeżeli byśmy wzięli pierwszy list Jana na przykład, drugi rozdział od dwunastego wiersza. Piszę wam, dzieci, gdyż odpuszczone są wam grzechy dla imienia Jego. Piszę wam, ojcowie, gdyż znacie tego, który jest od początku. Piszę wam, młodzieńcy, gdyż zwyciężyliście złego. Napisałem wam, dzieci, gdyż znacie Ojca. Napisałem wam, ojcowie, gdyż znacie tego, który jest od początku. Napisałem wam, młodzieńcy, gdyż jesteście mocni i Słowo Boże mieszka w was i zwyciężyliście złego. I teraz zobacz swoje uczynki. Kiedy zwyciężyłeś złego? Kiedy zwyciężyłaś złego? Wtedy, kiedy czynisz to miłując tego, któremu to czynisz. Wtedy wygrałeś, bo zły jest oskarżycielem, zły jest nastawiaczem. Jeżeli wygrałeś ze złem, miłując, to wtedy czynisz właśnie to, co powinieneś czynić. Bo Jezus powiedział, że po miłości wzajemnej waszej poznają, że ja tu byłem. Że miłując, będzie można zobaczyć, że Chrystus nas zbawił. A więc kiedy zwyciężymy złego? Kiedy zrobimy coś na odczep się, żeby pokazać, że, że no, nie jestem takim złym człowiekiem, czy zrobimy to z całego serca? Jako Panu byśmy to czynili.
I to jest właśnie to, to, że my nie będziemy tacy chętni, ale Duch Święty poprowadzi nas w tym i będziemy chętni, gdy będziemy mieli miłość do tego, któremu to czynimy. I o tym tutaj pisze Jan. Wy zwyciężyliście, bo miłujecie, bo należycie do Chrystusa, który tak samo umiłował was i wygrał z diabłem, aby was uratować. Jeżeli wchodzimy na tą pozycję już nie w formie potępiania się, ale w formie uczenia się i korzystania z tego. Bo rozumiecie, Paweł jako Saul z Tarsu mógł się potępiać cały czas. No, chcę dobrze, a trzyma mnie się zło. Chcę dobrze, a trzyma mnie się zło. I, i cały czas potępiając się, on, on uderzał ostro w chrześcijan. Silnie walczył. Ale gdy uwolnionym został w Chrystusie od tego, on zaczął czynić dobro tym, których wcześniej wywlekał z domów. Życie położył za nich. On zrozumiał, gdzie jest dobro. On myślał, że on czyni dobro, ale gdy Jezus na jego drodze stanął, okazało się, że on czynił bardzo złe rzeczy. Pan mu okazał łaskę i dobroć. Możemy powiedzieć coś takiego, co Jezus skierował do mnie i do ciebie. Kto słucha i rozumie, ten zachowuje słowo, bo je ceni. Kto słucha i nie rozumie, puszcza to słowo i diabeł zabiera zaraz to słowo i ten człowiek już nie ma słowa. Ale gdy człowiek słucha i rozumie, co to znaczy, jaka to jest wartość, ten człowiek zatrzyma to słowo i nie puści, aż ono wyda plon wewnątrz i uczyni człowieka zwycięzcą nad diabłem. A więc jak ważne jest to właśnie, żeby, żeby zrozumieć, że ktoś zapłacił za tę lekcję swoim życiem, to Jezus Chrystus. Dzisiejsze zgromadzenie zostało bardzo bogato opłacone przez Niego na krzyżu, gdzie przelał swoją krew, aby ono mogło się odbyć przed obliczem Bożym. On przelał swoją krew. Żebyśmy my, niedoskonali ludzie, mogli przyjść i uczyć się prawdy. On umarł na krzyżu. I stąd dzieci, bo przebaczone są wam grzechy wasze. Abyśmy mogli przyjść przed Boże oblicze i uczyć się. Ucz się jako dziecko. Wykorzystuj czas, miłując Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłując Kościół, miłując ludzi. Poddawaj się wpływowi Chrystusa. Niech twoje życie nabierze tempa, niech nabierze stabilności. Pójdziesz wtedy tam, gdzie nie chcesz i zrobisz to, co teraz ci się nie podoba, dlatego, że już będziesz chcieć iść tam, bo Jezus cię tam posyła i będziesz chcieć to zrobić, bo będziesz miłować tego, do którego cię Jezus posyła. To, to jest właśnie to. Wielu miejsc unikamy, bo my nie chcemy tego, bo, bo to nas kosztuje.
Bo nie mamy miłości, która by gotowa była zapłacić tą cenę i cieszyć się, że można to uczynić. Ale gdy ta miłość rozlewa się w sercach naszych, wtedy my jesteśmy gotowi to zrobić, bo chcemy to zrobić, nawet płacąc cenę, że ktoś może nas w tym momencie nie zrozumieć. Kiedy czytamy modlitwę Pana Jezusa, czytamy w tej modlitwie takie słowo. siedemnasty rozdział, dwudziesty szósty wiersz. I objawiłem im imię Twoje i objawię, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Miłość Jezus. Miłość Ojca i Jezus obecny w nas. To jest potrzebne Tobie i mi. To jest zwycięstwo dopiero. Niech to ziarno Bożego Słowa pada w nasze wnętrza i czyni w nas to, z czym zostało posłane. Niech czyni nas ludźmi uwolnionymi, bo przyjdziemy do końca i z czym my staniemy. Powiesz Panu, że robiłeś czy robiłaś coś, co Tobie się podoba? To nic dla Niego nie znaczy. Wcześniej też robiliśmy to, co nam się podobało, czy nie? Może trochę innych tematach, ale też robiliśmy, co nam się podobało. No nieraz musieliśmy zrobić, co nam się nie podobało, bo groziło coś za to, czy... A więc można robić też w chrześcijaństwie rzeczy, które się podobają, ale my nie tego mamy się nauczyć. Mamy się nauczyć, aby czynić to, co nam się nie podoba. Żeby uniżyć się, zniżyć się i zacząć poddawać się nauczycielowi. Pójdziesz tam, gdzie nie chciałbyś pójść, ale potem Piotr jest gotowy. Mówi, Pan mi objawił, że umrę. Nie umrę w łóżku, tylko umrę śmiercią człowieka, który będzie zabity z powodu Jezusa. A więc mamy olbrzymie zadanie. Pamiętaj, jesteś cenną cząstką Chrystusa. On za ciebie zapłacił najwyższą cenę. On nie chce, byś stracił czy straciła swoje życie, robiąc to, co twemu ciału się podoba. Twoje ciało będzie z tego powodu odpłacać ci złem. Nie będziesz mieć radości, nie będziesz mieć wdzięczności. To ciało zapłaci ci za to, co siejesz właśnie tym. Będziesz chodzić i będziesz stale mieć problem z sobą. To jest zapłata ciała. Co siejesz, to zbierzesz. Ale gdy siejesz dla ducha, zbierzesz właśnie miłość, pokój, radość, wdzięczność. Pamiętaj, twoje życie ma sens tylko wtedy, gdy czynisz to, co Jezus chce, abyś czynił, czy czyniła. To będzie cena, to będzie twoja ofiara. To będzie nie ty, lecz Chrystus.
Po to jesteśmy wyprowadzeni z zakłamań, z oszustw, żeby nowe życie prowadzić, nie prowadzić życia po swojemu. Nie po to Jezus przyszedł. On powiedział, nie będziesz czynić to, co ty chcesz, tylko co ja chcę. Nie będziesz żyć już dla siebie, ale dla mnie. Ja za ciebie zapłaciłem najwyższą cenę i będzie ci to sprawiać o wiele większą radość niż to, co teraz sprawia ci radość, gdy czynisz to, co tobie się podoba. Bo widzisz sam czy sama, to nie jest piękne, to nie jest czyste, to jest zabrudzone ciałem. Ale gdy Jezus będzie cię napełniać swoim działaniem, wtedy to będzie czyste, piękne, chwalebne. I to będzie sprawiać ci prawdziwą radość, bo będziesz widzieć, że to nie ty, ale Chrystus czyni to w tobie. I to jest właśnie to dobro, o którym apostoł pisze, że Bóg chce, abyśmy to dobro czynili. Amen.